Także witam Was drugi dzień naszej wyprawy. Nasze motocykle w tymże garażu spędziły noc. Oba są w całości, nikt ich nie rozebrał. Super komfort. Jednakże ten motocykl jeden z drugim mógł w tym garażu być. Także widzimy, w takim zestawem jeździmy. Żona taki mały kufer Givi. Ja znowu dwa kufry Kappa oraz Imax. Spakowaliśmy się na ten krótki wyjazd, uwzględniając ewentualne deszcze, chociaż ich podobno ma nie być, ale wolałem się zabezpieczyć. Mieliśmy zostać dłużej, ale wyjeżdżać będziemy dzisiaj z paru to powodów, o których opowiem na końcu całej naszej nagrywki, podsumowując. Na razie.
Także okularki z Biedronki chowamy. To moja dzielna małżowinka. O, jeszcze tu mam szparę, w którą te okulary mogę włożyć. Mówię, że mam szparę tam. Miałem szparę. Także opuszczamy dworek w Szonowicach. Jedziemy dalej. Tak, jestem włączony. Możemy sobie dać głośniej. Tu będziemy jechali teraz, Ela, w lewo. No tutaj się wyjeżdża. A możesz z drugiej strony wyjechać, jak chcesz, tam. Jak się nie czujesz na siłach. Możesz pojechać tam. Tu jest bardzo czysto. Możesz jechać, od razu jedź. Także jedziemy. Taka mgła nas wita dzisiaj rano. Słabo się dzisiaj słyszę.
No ja dobrze mnie chyba słyszę, ty dobrze słyszę. To musisz dać jakoś, nie wiem. Głośniej czy ja.
No.
Wiem o tym.
No naprawdę mamy fajną trasę, dużo zakrętów teraz. Na spodziewanie dużo zakrętów, jak na ten region Polski. Dajesz radę?
Tak.
Cały czas 80, więc. No teraz tu.
No to trzeba trochę zwolnić. Już 50.
No.
Cukier kule, o, ten cukier kule taki.
Mhm.
Wiesz, który cukier?
No ten.
Ten taki z czerwonym pakowaniem.
No.
Nie wiesz jaki.
No taki, no. Wiem jaki. Słodki. On jest słodki, nie?
Tak?
On jest słodki ten cukier, nie?
No a jaki?
Także umiłowani moi, ponownie wracam na antenę. No jesteśmy w połowie tego, Ela, żona się śmieje. Także jesteśmy w połowie naszej dzisiejszej wycieczki do naszej destynacji. Także muszę
O, dobra, tam skręcać.
wam powiedzieć, że jestem w szoku, bo dzisiaj to już pobiłem całkowicie rekord, pół baku i miałem 167 km na tym, że na takiej ilości, także bardzo, bardzo dobry wynik. Średnio mam 140,
Jezu, tutaj skręca, teraz tam skręca, niech się zastanowi, gdzie ma skręcać.
150. Dobrze. Widzimy właśnie tutaj frustrację mojej małżowinki, która...
No to się denerwuje takim czymś.
Właśnie a co ci inni kierowcy mogą powiedzieć na temat twojej jazdy?
To jeszcze raz
Nie, nie, zostawię.
się nakręci.
<laughs> Także widzimy, moja żona jest bardzo agresywna. Jeżeli wsiądzie na ten motocykl, to nie daj Boże jej cośkolwiek powiedzieć albo cokolwiek zajechać drogę, bo to już kuźwa mać, to jakby była pozwolenie na broń, to skończyłoby się to wizytą u koronera. Niestety, to jest tak malutka osóbka, ale jeżeli tylko wsiądzie na motocykl, to po prostu odzywa się nie diabeł. To jest... Mnie zazwyczaj motocykl uspokaja, a Elżbietę to znowu wyzwala w niej taką malutką agresję.
Także witam Was, umiłowani moi, ponownie na antenie. Dziś jesteśmy w urokliwym miasteczku, mieście, jakim jest Kluczbork. Także jesteśmy tutaj i jesteśmy naprawdę zachwyceni. Umiłowani moi, jak wspomniałem, jesteśmy w Kluczborku. Czemuż jesteśmy w Kluczborku? Może dlatego, że tu się jeden z moich rodziców urodził. Pierwsza sprawa. A druga sprawa, kiedyś robiłem taką nagrywkę o takiej piramidzie. I wracając z tej piramidy przejeżdżaliśmy właśnie przez Kluczbork i bardzo mnie zainteresowała właśnie ta budowla, którą mam przed sobą. Mówię, kiedyś może będzie okazja ponownie tu się przejechać i zobaczyć, coś więcej się może dowiedzieć, cóż to takiego jest.
Recording.
<clears throat> Także wyprowadzimy małżowince motorek, potem szwuj. O Jezu.
Już nie jest. Skrzynia biegów tak tu precyzyjnie pracuje, że... Także jedziemy, bo mamy auto ze sobą.
Za 200 metrów na rondzie trzeci zjazd.
Także ponownie przez bramę. Tym razem już na motocyklu.
<clears throat> Mieści się tutaj Muzeum Jana Dzierżonia. A my jedziemy teraz na stację benzynową, że zatankujemy motocykle.
No.
I tutaj. Bardzo dobrze. Patrz, Elżbieta, zrobiłaś to samodzielnie, bez mojej... Ale ty wyglądasz...
Chcę stanąć. Myślałam, może stanąć. O, tam jest jakaś
Także umiłowani moi, tak jak pragnąłem <clears throat> babcie zdrowia jedną noc mieć w zamku, także mam. Jesteśmy w zamku w Bożejowie. Naprawdę klimat jest taki, że normalnie ho, ho, ho. Zobaczcie łóżko, w jakim dzisiaj tomjag będzie spał. Ale jest tutaj troszeczkę nowoczesności, nad tym łóżkiem telewizor. Mam nadzieję, że nam na głowę nie spadnie. Także nawet zobaczcie, jaka szafa. Szafa jest piękna. O, coś naszego, zobaczcie. Za oknem mamy widok na jezioro. Dziś oczywiście uciekaliśmy przed weselami, ale niestety nie ominie nas ta, jak to się nazywa, ta chwila, kiedy, znaczy nie ominie nas te wesele, też tutaj, też tu będzie wesele, no ale no cóż. Już nie szukamy dalej, tym bardziej, że no chcemy spędzić pierwszy raz w życiu noc w prawdziwym zamku. Zamek Bożejów. Na dole będzie informacja. Tutaj pisała adresu mailowego. Jak ktoś będzie miał ochotę, to zapraszam. Można skorzystać też. Na razie to tyle. Także my się pilnujemy, my się bardzo pilnujemy, pijemy latę i herbatę, a nas pilnują misie. My się pilnujemy, a to misie nas pilnują.
Nie wiem, co się dzieje. Robimy super.
Także właśnie stwierdziliśmy, że latę tu trochę nie latę.